Świnka Peppa zachorowała na ospę.
Świetna zabawa, prawda?
Peppo, Peppo, co ty masz na czole?
O czym ty mówisz, George? Muszę to zobaczyć. Mamusiu, chodź tu szybko, zobacz, co mam na czole.
Tato świnko, podejdź tu proszę, zobacz, co Peppa ma na czole.
Mamo świnko, to bardzo niepokojące. Musimy wezwać lekarza.
Masz rację, już dzwonię. Dzień dobry, pani doktor. U Peppy pojawiła się dziwna wysypka. Co to może być? Dzień dobry. Dobrze, przyjadę i obejrzę pacjentkę. Dzień dobry. Witamy. Peppo, pokaż się pani doktor. Oto mi wygląda na ospę wietrzną.
Ospa wietrzna? A co to takiego?
To bardzo zaraźliwa choroba. W zasadzie to nie jest groźna, ale nie można jej przeziębić. Zalecam przez 2 tygodnie nie wychodzić z domu i unikać wiatru. A na wysypkę i złagodzenie swędzenia proszę stosować tą oto maść. Dziękujemy za poradę. Nie ma za co.
Peppo, <laughs> hihi, ale śmiesznie wyglądasz w tych ciapkach.
George, nie śmiej się ze mnie, to nie jest śmieszne.
Haha, a ja nie muszę leżeć w łóżku, a ty musisz.
O nie, zanudzę się tu sama tyle czasu. George, George, spójrz w lusterko, ty również zaraziłeś się ospą. Zawołajmy mamę.
Mamusiu, mamusiu, chodź szybko na górę.
George, wygląda na to, że ty również zaraziłeś się ospą. Pani doktor mówiła, że to bardzo zaraźliwa choroba i miała rację.
O nie, ja nie chcę chorować.
Haha, widzisz? To dlatego, że się śmiałeś ze mnie. George, nie martw się, wymyślimy jakąś zabawę w domu.
Jaką, Peppo?
Może pobawimy się w chowanego?
Dobrze.
Ja się chowam, a ty licz.
Dobrze liczę. 1, 2, 3, 4, 5. Dalej nie liczę, bo nie umiem. Szukam. Gdzie ona mogła się schować? Może tu? Tu jej nie ma. Tu też jej nie ma. Znalazłem cię. Hurra! Teraz ty musisz mnie szukać.
Liczę raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Szukam. Pewnie zaraz go znajdę. George nigdy nie umiał się chować. Tu go nie ma. Tutaj też go nie ma. No nie, to już nie wiem, gdzie mógł się schować. Jak go nie ma w pokoju, to gdzie jest? Pójdę sprawdzić na dół.
George, ja się tak nie bawię. Miałeś się schować.
Schowałem się tutaj i oglądam bajkę. Już nie chcę się bawić.
Kochani, mieliście leżeć w łóżkach i odpoczywać.
Mamusiu, smutno mi. Jutro są urodziny Suzy, a ja nie mogę do niej pójść, bo jeszcze bym ją zaraziła.
Masz rację, Peppo, ale możesz do niej zadzwonić i przez telefon złożyć jej życzenia.
Niby tak, ale to nie to samo. Nawet nie będę mogła dać jej prezentu.
Peppo, nie martw się, mam pomysł. Możesz narysować dla niej kartkę urodzinową i później wyślę ją pocztą.
Tatusiu, ale świetny pomysł.
Peppo, ale musisz się wziąć do pracy zaraz, żeby tatuś świnka mógł ją jeszcze dzisiaj wysłać i żeby na jutro dotarła do Suzy.
Dobrze, już się biorę do pracy. Narysowałam, narysowałam. Spójrzcie, jakie piękne serduszko dla Suzy.
Świetnie, włóż do koperty i zaadresuj.
Dobrze, tatusiu.
A ja pojadę na pocztę wysłać go.
Mamusiu, tatusiu, czy mogę już zadzwonić do Suzy? Chcę jej złożyć życzenia i zapytać, czy dostała ode mnie list.
Dobrze, możesz już zadzwonić.
Halo, cześć Suzy, tu Peppa. Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Spełnienia wszystkich marzeń ci życzę. Dziękuję, Peppo, za życzenia i za kartkę urodzinową. Jest naprawdę piękna. Cieszę się, że ci się spodobała. A ja tobie życzę szybkiego powrotu do zdrowia i George'owi też. Mam nadzieję, że za niedługo się zobaczymy. Dziękuję bardzo. To cześć. Dziękuję, tatusiu, za pomysł z tą kartką.
Nie ma za co, kochanie.
Widzisz, Peppo? Zawsze jest wyjście z każdej sytuacji. No a teraz wracaj do łóżka, żeby wam ta wysypka szybciej zeszła.
Dobrze, mamusiu.
Masza i świnka Peppa szukają złodzieja lodów.
George, chodź poprosimy rodziców, żeby nas puścili na lody. Mamusiu, tatusiu, czy mogłabym pójść z George'em na lody?
Prosimy.
Dobrze, kochani, ale musicie mi obiecać, że zjecie tylko po jednym, żeby was gardło nie bolało.
Dobrze, mamusiu.
Uważajcie na siebie.
George, jakiego loda sobie wybierzesz? Bo ja śmietankowego.
A ja kupię sobie waniliowego, oblanego czekoladą.
Mniam, mniam.
To są sztuczne lody.
Złodziej, złodziej, gdzie są moje lody?
Dzień dobry, poproszę dwa lody.
Przepraszam was bardzo, ale niestety nie sprzedam wam, ponieważ przed chwilą ktoś mnie okradł. Ukradł mi wszystkie lody, cały mój dorobek, a w dodatku wszystko mi zniszczył i poprzewracał.
Jak to? Niemożliwe.
Lody, ja chcę lody.
Trzeba coś wymyślić, musimy złapać złodzieja.
Ale jak?
Mam pomysł. Zadzwonię po Maszę. Ona jest specjalistką w tropieniu złodziei. Cześć, Maszo. Cześć, Peppo, co słychać? Mam problem, jesteś mi potrzebna. Musimy odszukać złodzieja lodów z naszej lodziarni. Lody? Dobrze, będę najszybciej jak się da. Czekamy. Witam, słyszałam, że potrzebujecie pomocy.
Nie wiem nawet, kiedy mogło się to stać. Odeszłam tylko na chwilę.
Chwileczkę, muszę się rozejrzeć. Widzę tu ślady. Czyżby to były ślady złodzieja? To na pewno nie moje, ani też George'a. My mamy inny rozmiar. Tak właśnie myślałam, w takim razie mamy trop. Czekajcie, tu trop się kończy. On pewnie jest w tym domu. Musimy być bardzo ostrożni. Czekajcie, zaglądnę najpierw przez okno. Niestety już go tu nie ma. Zrobił sobie chwilę przerwy, zjadł loda i poszedł dalej.
Zjadł mojego loda.
George, cicho bądź, bo spłoszysz złodzieja. Chodźmy dalej. Złodziej zostawił okruszki z lodów. Po nich łatwo trafimy do naszego celu. Masz rację, Maszo. No proszę, nasz złodziej tutaj chyba odpoczywał i konsumował kolejne lody. I chyba zostawił tu coś swojego. Koniecznie musimy to zabrać. Maszo, spójrz, okruszki się kończą. I co teraz? Całkiem zgubimy ślad po tym złodziejaszku. Nie martw się, mam pomysł. Zadzwonię po psi patrol, oni nam pomogą. Świetny pomysł. Ryder? Potrzebujemy pomocy. Poszukujemy złodzieja lodów.
Nie ma problemu, już wysyłam patrol.
Czekamy.
Hał, hał, witam. Słyszałem, że szukamy złodzieja lodów. Jaki ślad zostawił ostatni?
Znaleźliśmy po nim apaszkę. Żadnych innych śladów niestety nie zostawił.
Dajcie mi to powąchać.
Psy są najlepszymi tropicielami na świecie.
Hał, hał, wyczuwam coś. Ten ktoś musi być tu blisko.
No proszę, chyba znaleźliśmy poszukiwanego.
I jak sobie smacznie śpi złodziejaszek. Nie dziwne, jak zjadł tyle lodów.
Moje lody, chcę loda.
George, spokojnie, zaraz dostaniesz swoje lody. Nie damy mu spać. Niech zapłaci za lody i zniszczone rzeczy w lodziarni. Halo, pobudka, koleżko. Może już by było na tyle tego spania?
Co się dzieje?
To ty jeszcze śmiesz się pytać? Już zapomniałeś, co zrobiłeś złego?
Przepraszam bardzo, ale miałem taką ochotę na nie, a nie miałem pieniędzy.
To teraz idziemy do pani lodziarki. Ona zdecyduje, co ma z tobą zrobić. Niech pani już się nie martwi. Mamy tu winowajcę.
Przepraszam panią bardzo. Miałem bardzo ochotę na te lody, a nie miałem ani grosza. Chciałbym to odpracować. Wszystko posprzątam i pomogę pani w sprzedawaniu lodów.
Dobrze, chłopcze, ale na przyszłość trzeba poprosić, a nie kraść, bo to bardzo złe zachowanie.
Dobrze, już nigdy więcej tak nie zrobię, obiecuję. Biorę się za sprzątanie.
To ja w takim razie zapraszam na lody. Dla moich kochanych detektywów lody gratis.
Super, będą lody, nareszcie.
W końcu sobie na to zasłużyliśmy. Musimy wracać do domu. Dziękujemy za te lody. Do zobaczenia. George, rodzice nie uwierzą, jaka historia nas spotkała. I w dodatku zaoszczędziliśmy na kolejne lody. <laughs>
Świnka Peppa oraz Masza jadą na ślub.
Maszo, spójrz, dostaliśmy list.
Ciekawe od kogo?
To zaproszenie na ślub.
Chcę jechać, chcę jechać na ślub.
Dobrze, ale dopiero jutro. Polecimy samolotem, bo to bardzo daleko.
Kochane dzieci, wiecie, jaki jutro jest dzień?
Jaki, mamusiu?
Sobota. Jutro jedziemy na ślub do cioci Elizy i wujka Jana.
Super, nie mogę się doczekać. Na weselu będę tańczyć i śpiewać do samego rana.
A wiecie, ile jest jedzenia na weselu? Mi już ślinka leci.
Tatusiu Świnko, ty zawsze myślisz o jedzeniu.
Dlatego tak wygląda. <laughs>
Nie wiem, o czym mówisz, kochanie.
No już tyle, moi drodzy. Musimy się przygotować na ślub i przede wszystkim nie możemy zapomnieć o najważniejszym.
O czym?
Jak to nie wiecie? George ma honorowe zadanie. Będzie niósł obrączki młodej parze.
To bardzo ważne zadanie.
Cieszę się, cieszę.
Naprawdę nie wiem, czemu aż tak długo ich nie ma.
Mam nadzieję, że zaraz tu dotrą.
Dzień dobry, witamy. Dzień dobry. Czyżby para młoda się spóźniała? Młodzi powinni zaraz dojechać. Proszę, George, to są obrączki. Podasz je w odpowiednim momencie, tylko nie spuszczaj ich z oczu.
Dobrze.
Przepraszam was na moment. Pójdę teraz do innych gości.
George, pokażesz mi te obrączki? Ja też chcę zobaczyć, ja też. Ale piękne, też chcę mieć takie kiedyś.
Moi drodzy, jeszcze chwila cierpliwości. Młodzi powinni już być. Nie wiem, czemu się spóźniają. O, to może oni dzwonią. Halo, słucham, gdzie jesteście? Jak to w korku stoicie? I co teraz? Nie zdążycie na własny ślub.
Halo, proszę pani, mam pomysł. Przecież misiu może polecieć po nich samolotem i na pewno zdążą.
Świetny pomysł.
Dobrze, już lecę.
Kochanie, w takim tempie to my na pewno nie zdążymy na własny ślub.
Moi drodzy, lecę z pomocą. W mgnieniu oka będę na miejscu.
Misiu, dziękujemy, uratujesz nasze wesele.
W końcu może się zacznie. Jestem taki głodny.
Tato świnko, nie przesadzaj. George, gdzie masz obrączki?
Były tutaj obok.
Nie mów, że je zgubiłeś. Miałeś ich pilnować. Szukajmy szybko.
Maszo, gdzie je odłożyłaś? Przecież to ty je ostatnio dotykałaś.
No to ładnie. Musimy je szybko znaleźć.
Tu ich nie ma.
Tutaj też nie.
Znalazłem, znalazłem, są tutaj.
Całe szczęście.
Czy ty, Elizo, bierzesz sobie za męża Jana?
Tak, biorę.
Czy ty, Janie, bierzesz sobie Elizę za żonę?
Tak, biorę.
Poproszę teraz o obrączki. A teraz proszę załóżcie sobie te obrączki na znak zawartego małżeństwa. Gratuluję, od teraz jesteście mężem i żoną.
Dziękujemy wszystkim gościom za przybycie na nasz ślub i wesele.
A teraz prosimy wszystkich o ustawienie się do wspólnego zdjęcia.
A teraz państwo młodzi zaczną tańczyć pierwszy taniec. Proszę o zrobienie kółka.
Dziękujemy. Zapraszamy teraz wszystkich na pyszny tort.
Ale duży tort! Wygląda smakowicie.
Mniam, mniam, jeszcze nigdy nie jadłem tak dobrego tortu.
Misiu, chodź potańczyć. Jeżeli podobała Ci się nasza bajka, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę.